Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam cztery zdrapeczki o równej wartości pięćdziesiąt złotych. Więc dość spory wkład, mało zdrapek. Mamy tak świąteczne odliczanie za dwadzieścia pięć, za dziesięć codziennie tysiąc, Lucky, a za pięć złotych zdrapeczka e, Polska, Polska. Może sobie zacznijmy od tej zdrapeczki o najmniejszym nominale. I tutaj musimy znaleźć e, wygrywającą liczbę bądź motylka. Może najpierw tak w ramach wyjątku sobie poszukamy tego motylka. Póki co mamy liczbę, tutaj też jest jakaś liczba. O, jest motylek, będzie wygrana, świetnie. Szukamy kolejnych motylków. Na razie są kolejne liczby. Ok. I jest kolejny motylek. Super. O, dobra, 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 dobra. Dobra, tutaj nam się liczby nie powtarzają, więc nic nie wskazuje na to, że jakaś wygrana jeszcze czyha prócz tych motylków, ale zawsze yy, mogą okazać się wygrywającymi liczbami, które zaraz właśnie odsłonię. No i jedziemy, no i patrzymy, czy coś jeszcze dołącza do naszych motylków. Dwójeczka niestety nie, siódemki też raczej nie widziałam, dziewiętnastka również i dwadzieścia siedem, byliśmy blisko, mamy dwadzieścia sześć i dwadzieścia osiem. No i co? Ile są te motylki warte? O, o kurde. Najdroższe motyle na świecie. O ja pierdzielę. sto złotych na... No to ja już nie wiem. <laughs> Draping po prostu dzisiaj jest rozwalony. Nie spodziewałam się, że spotkam takie drogie motyle. O fuck. Dobra, świetnie. Literki P P P. Wygląda na to, że mamy pięćdziesiąt złotych na tych... Tfu, sto złotych na tych motylach. Boże kochany, a to jest już czwarty stopień wygranej. Nie no. Chyba wcześniej nie miałam styczności z tą zdrapeczką, ale już ją kocham nad życie. sto złotych. To ja naprawdę aż mi mowę odjęło. Ja już nie wiem, co robić z tym drapingiem. Jedna mała zdrapeczka za pięć złotych. Boże, jak ja dawno nie wygrałam w zdrapce za pięć złotych coś konkretnego, a tutaj sto złotych. A kolejny próg to byłoby już pięćset. Ale nie będę januszować. sto złotych zdrapce za pięć złotych też jest y, super. Dobra. Teraz sobie przechodzimy do zdrapeczki. Y, co to jest? Lucky. I tak, szukamy wygrywających liczb. Kurde, aż mi się palce spociły. dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, ale emocje. Jakby tutaj, jakbym tutaj jeszcze trafiła podkowę czy coś, to by dopiero się działo. <laughs> Chyba bym zlazła na zawał. Dobra, dwadzieścia pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści cztery, piętnaście oraz pięć. I możemy znaleźć takie liczby, bądź siódemkę, która mnoży wygraną razy trzy. Nic mnie nie zdziwi. Nic. Mamy tak, dwanaście, więc zaczyna się spokojnie. dwadzieścia trzy, osiemnaście, trzydzieści pięć i czterdzieści. Póki co nie ma nic. czterdzieści osiem też nie szukamy. czterdzieści pięć bliziusieńko, dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery. No takie oboczki. Ale w tej Polska, Polska też się trafiały oboczki. <laughs> Więc nic straconego. trzydzieści cztery, sześć, trzynaście i dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, jeden, trzydzieści dwa, czterdzieści sześć i szesnaście. No niby wskazuje, że tutaj e, wszystko wskazuje, że nie ma wygranej, no ale jeszcze bonus. Co jest w bonusie? Podkowa? Nie, winogrono, więc już Lucky oszczędzi, oszczędziło mi tego, że mogę zejść na zawał i jest puste. Dobra. Nie no. Kozak, zdrapka. A w ogóle nie wiem, czy z tego wszystkiego powiedziałam, to jest zdrapeczka z numerem czterdzieści dziewięć, więc prawie sama na koniuszku, na samym koniuszku. To co, codziennie tysiąc czy świąteczne odliczanie? Boże, już sama nie wiem. Ponieważ co bym nie wydrapała, to i tak jest świetnie. E, dobra, szukamy tych naszych wygrywających liczb. Codziennie tysiąc to jest drapeczka, e, z którą w sumie się tak nie za bardzo lubię, ponieważ rzadko w niej wygrywam. trzydzieści dwa, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem oraz dwadzieścia dwa. Zdrapeczka z numerem trzynastym. I mamy trójeczkę na samym wstępie. Ponadto pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, dziewięć, trzydzieści jeden, osiemnaście, oj, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, osiem, czterdzieści siedem, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem oraz dwadzieścia jeden. No i tutaj mamy sobie trzysta sześćdziesiąt pięć dni, czternaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem oraz trzydzieści pięć. Zdrapeczka też jest pusta, ale absolutnie nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi, niech sobie będzie pusta. No i ostatnia zdrapeczka, świąteczne odliczanie, ona jest natomiast z numerem pierwszym, więc może to się różnie skończyć. Ponieważ jak powiedziałam, kiedyś nie miałam w ogóle problemu ze zdrapeczkami z numerem pierwszym, ale ostatnio jakoś nie mam do nich szczęścia, więc no <laughs> to jest chyba idealny draping, żeby sobie ten mit albo potwierdzić, albo obalić. Świąteczne odliczanie z numerem pierwszym. Szukamy prezentów, mamy sanie, rękawice, mam nadzieję, że wszystko dobrze w miarę widać. Szyszki, dobrze widać te szyszki? Chyba dobrze. Skarpetka. A szukamy prezentu. Kula, trąbka, kożuch, Kominek, mm, łyżwa i aniołek. Na razie po prezencie ani śladu. Świeca, kartka, sopelki, gwiazdka, skrzat. No fajnie, jakby się chociaż jakiś tam jeden prezencik pojawił. Bałwanek, choinka, dzwonek, lizak, no i piernik. Zostały nam tylko cztery szanse. Tutaj mamy ciuchcie, stroik, renifer. No i co? Po dwadzieścia cztery będzie prezent. Mamy czapkę, mamy czapkę. Więc tutaj jest pusto. <laughs> Więc to jest odcinek z serii, jak jedna zdrapeczka może naprawdę zrobić dobrą robotę, <laughs> ponieważ te wszystkie zdrapeczki okazały się przegrane, a ta jedna mała zdrapeczka to jest po prostu zdrapeczka kozak. O, kozak, ponieważ mamy sto złotych pod dwoma motylkami, e, wygrana czwartego stopnia. Tutaj sobie jeszcze odsłonimy, jakie były inne kombinacje. No a nam się trafiły takie dwa cudne motylki <laughs> ekstra. Więc na odcinek było wydane pięćdziesiąt złotych, a w sumie podwoiliśmy ten wkład i to za sprawą jednej, jedynej zdrapeczki. Dobra, nie ma co przedłużać. Dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach zdrapkowych. Pa!